Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Sezon ogrodniczy wreszcie się rozpoczął, dlatego w dzisiejszym odcinku zaprezentuję urządzenie, które pomoże uskutecznić pielęgnację naszego ogrodu. Zapraszam na prezentację elektrycznych nożyc do żywopłotu na wysięgniku model PH5551 marki Black+Decker. Nożyce na wysięgniku PH5551 zasilane sieciowo dysponują mocą 550 W. Posiadają pięciopozycyjną głowicę obrotową i teleskop umożliwiający regulację wysięgu. Długość całkowita urządzenia wynosi 199 cm, natomiast po ustawieniu w pozycji pełnego wysięgu wynosi ona 246 cm. Dzięki zastosowaniu przeciwbieżnej pracy dwóch ostrzy nożyce te mają niski poziom wibracji, co ułatwia pracę i zwiększa wydajność cięcia. Długość ostrzy tnących wynosi 51 cm, pokryte są one specjalną powłoką ułatwiającą ich czyszczenie, a także zwiększenie trwałości. Nożyce ważą nieco ponad 4 kg i doskonale sprawdzą się w przydomowym ogrodzie czy na działce podczas pielęgnacji wysokich drzewek i żywopłotów. Wraz z urządzeniem otrzymujemy pasek z klamrą, osłonę ostrzy oraz instrukcję obsługi. Przed przystąpieniem do prac należy wyposażyć się w przedłużacz ogrodowy. Prezentowane dziś nożyce do żywopłotu i wiele innych urządzeń do hobbystycznych prac w ogrodzie marki Black+Decker znajdziecie na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.